Między wybuchem wojny a Sasowem, no to mój ojciec był, jakby to powiedzieć, w intendenturze.
Mobilizowany. Aha.
Był, on organizował zaopatrzenie wojska i dlatego krążył, był w Kownie, mógł pojechać, miał do dyspozycji samochód i tym samochodem się poruszał.
Rozumiem. Rozumiem.
I z opowiadania kierowcy mojego ojca wynika, ale to już jest o ojcu opowiadanie, prawda?
Tak, tak, bardzo proszę.
To wynika, że, że został, zostali zatrzymani przez Sowietów i no i aresztowani.
A gdzie, w jakiej okolicy, wiadomo? Wiadomo, gdzie to się stało? Gdzie?
Ja tego nie, nie określę. Niestety nie, nie jestem w stanie tego określić.
Ale już po pobycie w Sasowie ojca, tak?
Tak, no tak, oczywiście, bo w Sasowie jeszcze był człowiekiem wolnym, prawda?
Rozumiem.
No.
A czy mama...
I właśnie, i właśnie to już, już Sowieci w, wkroczyli na te tereny, prawda? Bo to był powód, dla którego wujek, wujek Młotek zaczął podróż w odwrotną stronę, prawda?
Mhm. Mhm.
Także, <clears throat> także trudno na to pytanie mi odpowiedzieć, co dalej robił ojciec, bo nie mam takich informacji. W każdym razie wiadomo od tego kierowcy, który przeżył, że został aresztowany i ten kierowca był aresztowany, ale potem był zwolniony, bo oni tych zwykłych szeregowców to zwalniali Rosjanie.
Mhm. Rozumiem. A co mama wiedziała, będąc w Radomiu, o losach taty? Nic czy cokolwiek?
Nic nie wiedziała.
Mhm.
Nic, bo mama po prostu miała tylko dotrzeć do Sasowa, ale nie dotarła, ponieważ musiała się wycofać i cały czas miała nadzieję, że ojciec gdzieś żyje, a może nawet przekroczył granicę Rumunii, to tego też nie wiedziała, bo się już mówiło, że wielu, wielu oficerów przekroczyło tą granicę Rumunii i było internowanych w Rumunii na zupełnie innych warunkach, prawda, niż w Rosji.
Tak.
<clears throat>
Czy w trzydziestym dziewiątym roku albo zimą czterdziestego roku przyszedł jakiś list od ojca? Jakiś ślad jego istnienia?
Tak, właśnie, no i miałem ten, przygotować ten list, ale niestety też utknął gdzieś.
Mhm. To proszę powiedzieć o tym liście trochę. Kiedy przyszedł, co tam w nim było?
To był list wysłany z Kozielska, stąd wyraźnie wiemy, że, mu, że ojciec był w Kozielsku. I tam w tym liście ojciec napisał, żeby mu paczki nie przysyłać, to tyle pamiętam, żadnej, żeby w razie jak się napisze, to żeby tak pisać, ażeby list doszedł, czyli to wiadomo było, o co chodzi. No, pytał się właśnie o swojego synka, nie?
Czy wszystko jest w porządku i, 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 no i pozdrawiał.
A, a, a list był datowany jakoś konkretnie? Kiedy, kiedy był napisany?
List tak. List był w listopadzie. Był z listopada.
trzydziestego dziewiątego roku.
Gdzieś tak piętnastego, piętnastego listopada chyba był wysłany.
Mhm. Mhm. Mama się pewnie ucieszyła, że jest ślad, że tata żyje.
Nie, mama nic o tym liście nie wiedziała.
A to do kogo doszedł ten list? Tak, on był nie...
Do Torunia, do Torunia, gdzie mamy nie było i, i tam już mama do tego Torunia nie wróciła, dopiero wróciła w czterdziestym piątym roku.
Aha. Aha.
Także to już jest bardzo odległa sprawa, kiedy ten, dostała ten list.
Czyli ten list tak naprawdę trafił w próżnię, czy do, do dalszej rodziny trafił, tak?
Trafił do, nie, nie, trafił do sąsiadów, po prostu dostał się w obce ręce i przez całą wojnę przeleżał i po wojnie dopiero w roku czterdziestym piątym, jak mama wróciła do Torunia, to od sąsiadów ten list dostała.
Aha. I przeleżał całą wojnę, tak? Aha.
Także nie miała mama żadnej informacji, poza tą, którą właśnie w tym y, krakowskim, głosie krakowskim, tak, y, odczytała.